3. Nie bądź rozwiązły. Seks jest sposobem przedłużenia istnienia rasy ludzkiej poprzez dzieci i rodzinę. Seks może być źródłem wielkiej przyjemności i szczęścia. Natura postarała się o to w celu zachowania rasy ludzkiej. Jednak nadużywany i niewłaściwie praktykowany seks niesie ze sobą surowe kary. Wydaje się, że natura zadbała również i o to. Bądź wierny swemu partnerowi seksualnemu. Niewierność ze strony partnera seksualnego może znacznie obniżyć twoje przeżycie. Zarówno w historii, jak i w gazetach możemy znaleźć tysiące przykładów gwałtowności ludzkiej pasji spowodowanej niewiernością. Poczucie winy jest mniejszym złem. Zazdrość i zemsta są jednak gorszymi potworami. Nigdy nie wiadomo, kiedy się obudzą. Łatwo jest mówić o cywilizowanej postawie, o braku zahamowań czy zrozumieniu. Ale żadne słowa nie odbudują zrujnowanego życia. Poczucie winy jest niczym w porównaniu z nożem wbitym w plecy czy trucizną w zupie. Wiąże się to również z problemem zdrowia. Jeśli nie wymagasz wierności od swego partnera seksualnego, narażasz się na chorobę. Przez krótki czas uważano, że choroby weneryczne zostały opanowane. Teraz już tak nie jest, jeśli w ogóle kiedykolwiek było. Obecnie istnieją nieuleczalne odmiany takich chorób. Problemy związane z nadużyciami seksualnymi nie są nowe. Buddyzm był w Indiach potężną religią, zanim nie zanikł tam w VII wieku. Zgodnie z opinią tamtejszych historyków, przyczyną była rozwiązłość seksualna w klasztorach. Dzisiaj, kiedy rozwiązłość zaczyna szerzyć się w jakiejś organizacji handlowej czy innej, organizacja ta upada.
Niewierność jest przyczyną rozpadu rodzin, niezależnie od tego, jak bardzo kulturalne są dyskusje na jej temat. Chwilowy impuls może stać się przyczyną dożywotniego smutku. Uświadamiaj to otaczającym cię ludziom i chroń własne zdrowie oraz przyjemność. Seks jest ważnym krokiem na drodze do szczęścia i radości. Nie ma w nim nic złego, jeśli towarzyszy mu wierność i przyzwoitość.